Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Kochani przyjaciele, spotykamy się ponownie przy Bożym Słowie zawartym w Ewangelii Mateusza w 6 rozdziale, przy modlitwie zwanej przez większość z nas modlitwą wzorcową albo modlitwą Ojcze Nasz. Myślę, że większość Polaków zna ten fragment Bożego Słowa, chociaż wśród tej większości pewnie większość nawet nie wie, gdzie to w Słowie Bożym jest, a już na pewno nie wiedzą, co dokładnie to oznacza i że nie jest to regułką do odklepania, ale jest to wzorem tego, jak powinniśmy podchodzić do modlitwy. Dokładnie to objaśniam na poprzednich wspaniałościach z nieba, które są zatytułowane Modlitwa czy rozmowa. Dzisiaj przechodzimy do trzeciego fragmentu tej modlitwy, trzeciej niezwykle cennej uwagi dotyczącej tego, w jaki sposób człowiek wierzący powinien się modlić i jak powinien pewne sprawy rozumieć. I tak naprawdę trzeciej bardzo ważnej sprawy, o której naucza Jezus Chrystus właśnie poprzez ten wzór modlitwy. Ewangelia Mateusza, 6 rozdział, werset 11. Daj nam dzisiaj naszego powszedniego chleba. Mnie osobiście niezwykle fascynuje w Panu Bogu to, że On nie tylko jest mi bliski, nie tylko ja Mu jestem bliski, nie tylko ma dla mnie wielkie plany, nie tylko mogę czuć się kimś wyjątkowym w Jego wielkich planach jako Jego malutka owca, ale w dodatku On nie ignoruje moich codziennych potrzeb. To nie jest tak, że to jest Bóg, który jest skoncentrowany i sfokusowany tylko na jakichś odległych, wielkich, mega duchowych sprawach, ale to jest Bóg, który jest też blisko mnie w sprawach codziennych. Bóg, który jest blisko ciebie w sprawach codziennych. To odróżnia prawdziwego Boga, Boga chrześcijan od wszystkich innych bożków. Wszyscy inni bożkowie są zainteresowani osiąganiem jakiegoś niezwykle duchowego stanu, zaspokajaniem jakichś niezwykle duchowych, ja oczywiście to słowo duchowych umieszczam w tym przypadku w cudzysłowiu, spraw, natomiast nie są blisko człowieka. Nasz Bóg, prawdziwy Bóg, Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba, Bóg Bartka i twój, Bóg, który dzięki Jezusowi Chrystusowi staje się Ojcem naszym, jest Bogiem, który jest bardzo blisko i nie ucieka od spraw codziennych. Mam prawo do Niego wołać o sprawy codzienne, o chleb codzienny. Myślę, że warto tutaj wyjaśnić znaczenie słowa chleb codzienny. To nie chodzi tylko i wyłącznie o chleb z masłem. Na przykład dzisiaj, w XXI wieku, rodzice wysyłający dzieci do szkoły muszą zaopatrzyć te dzieci w przybory szkolne, w artykuły szkolne, nierzadko w jakiś tablet, w jakiś laptop i mamy prawo wołać do naszego Boga, by zaopatrzył nas w te sprawy i mamy prawo spoglądać w obietnicę, że kiedy Królestwo Boże i Jego sprawiedliwość postawimy na pierwszym miejscu, wszystko inne, a więc również takie sprawy będą nam przydane i nic nam nie braknie. Żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja tu nie mówię o tym, że ktoś chce, żąda, uważa, że chrześcijanin może chcieć i żądać jakiegoś gamingowego laptopu. Ja tutaj nie mówię o sytuacji, w której ktoś żyje w kraju trzeciego świata i tam są zupełnie inne warunki. Ja mówię o sytuacji słuchacza WZN-u. Najprawdopodobniej jesteś w podobnej sytuacji i żyjesz w podobnych warunkach jak ja. Wszyscy mamy świadomość, że różnie to bywa, ale ja wypowiadam się na poziomie i z poziomu Polaka mieszkającego w Polsce, tudzież do Polaków mieszkających w innych rejonach. Przeprowadzili się tam zazwyczaj z powodu chleba powszedniego. I teraz mamy prawo wołać do naszego Boga i Bóg nas tego uczy. Ale jest tutaj pewna wskazówka. Skoro mamy codziennie wołać o ten chleb codzienny, daj nam dzisiaj albo w innym tłumaczeniu na dzisiaj chleba naszego powszedniego, no to znaczy, że nigdy nie będziesz miał takiego życia, w którym nie będziesz potrzebował wołać do Pana Boga. Że będziesz całkowicie od Niego jakby inaczej, że nie będziesz zniewolony taką codzienną potrzebą do wołania do Pana Boga. Będziesz. Tak dokładnie wygląda chrześcijaństwo. Każdego dnia potrzebujemy wołać do naszego Boga o sprawy codzienne, a nie o to, żeby Bóg nas zabezpieczył na 20 lat do przodu, żebyśmy nie musieli myśleć, co będzie z jutrem. Musimy myśleć, co będzie z jutrem, a jeszcze lepiej, kiedy dochodzimy do wniosku, że jutro należy do Boga, a dzisiaj będę do Niego wołał w sprawach dzisiejszych, bo dość ma dzień troski, dość ma dzisiejszy dzień swojej własnej troski, jak nas uczy Pan Jezus. Daj nam dzisiaj naszego powszedniego chleba oczywiście nie wyklucza tego, że mamy być oszczędni. Biblia mówi na przykład o 7 tłustych latach, podczas których trzeba zebrać na 7 chudych lat. Albo w Nowym Testamencie czytamy o proroku Agabeuszu, który nawołuje do tego, że przyjdzie czas głodu i ci, którzy go posłuchali, byli przygotowani. Ale to też oznacza, że Bóg dzisiaj, jeśli trzeba, nas ostrzega o jutrze i daje nam rozwiązanie. Więc to się również mieści w tej modlitwie: daj nam dzisiaj chleba powszedniego. Niezmiernie mnie to fascynuje, że mój Bóg nie jest Bogiem, który nie zwraca uwagi na to, że ja jestem człowiekiem i czasami dotykają mnie ludzkie rzeczy. Niezmiernie mnie fascynuje to, że sam Bóg stał się człowiekiem, by idealnie rozwiązać tą sytuację, idealnie mnie poznać i dać mi idealny wzór, że ja nigdy nie będę mógł powiedzieć, no ale to Bóg, człowiek ma się inaczej. Chrystus dał mi wzór, że możemy postępować tak, by podobać się naszemu Ojcu w niebiosach. Dzięki Waszym komentarzom chcę też skomentować pytanie, które padło w komentarzu. Kiedy wypowiadałem się na temat samego początku tej modlitwy Ojcze Nasz, ktoś zapytał, czy czymś złym jest nazywanie Boga tatusiem. Myślę, że to jest przesada nazwanie tego czymś złym. Ja osobiście nie odważyłbym się wejść jakby w rolę takiego sędziego, który zabrania, czy też pozwala tak mówić. Natomiast myślę, że powinniśmy sobie wytłumaczyć sformułowanie, które jest zawarte w tym fragmencie. Otóż w oryginale jest tam użyte słowo Abba. Słowo Abba nie ma odzwierciedlenia w języku polskim, dlatego że to słowo ma w sobie tyle samo szacunku, co na przykład staropolskie sformułowanie Panie Ojcze. I ma tyle miłości, ile jest w polskim sformułowaniu najdroższy tatusiu. Więc tak naprawdę słowo Abba jest nieprzetłumaczalne, bo kiedy zwracamy się do naszego Boga swoim sercem, właśnie w postawie takiej, że to jest nas Abba, nie patrząc na fonetykę, ale mamy w swoim sercu taki szacunek do Pana Boga, a jednocześnie mamy taką miłość, ogromną miłość do naszego Boga, no to właśnie wtedy prawidłowo się modlimy, bo jednocześnie jest to ktoś nam bardzo bliski, a jednocześnie musimy pamiętać, że to jest Bóg, Stwórca nieba i ziemi. Jednocześnie jest to nasz tatuś i jednocześnie jest to Pan Ojciec.
Abba. To jest właśnie sformułowanie, które pojawia się w tej modlitwie Abba nasz. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Nie zapomnijcie zostawić jakiegoś komentarza. Aha, nie wiem, kiedy będziecie tego słuchać. Być może przed, być może po. Natomiast w sobotę 2 września mamy chrzest wodny tutaj w Tarnowskich Górach. Przyjeżdża sporo osób z różnych rejonów Polski, więc jeśli słuchacie tego nagrania przed ich chrztem, to proszę zawołajcie do Pana Boga w sprawie tych katechumenów. Jeśli słuchacie to w dniu lub po tym chrzcie, no to proszę zawołajcie do Pana Boga o tych, którzy przyjęli chrzest, by dumnie i odważnie kroczyli drogą Pańską, by każdego dnia szukali oblicza Pańskiego nad sobą, by każdego dnia pilnie studiowali Boże Słowo i by każdego dnia przebywali w Jego Kościele, wśród Jego Kościoła, bo to recepta na właściwe chrześcijańskie funkcjonowanie, te trzy elementy. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa!